Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj vlog tutaj będzie ze sprzedaży bydła, a mianowicie 5 sztuk. Jutro rano odbiór. Dzisiaj tutaj już przejechałem paszowozem, zrobiłem paszę, żeby jutro rano było na spokojnie. Tylko z rana sobie tutaj pościelę, żeby lepszy ten załadunek był. I tak, no nie da rady tutaj usunąć obornika jak na razie, wszystkie pola są pozalewane. Cały czas przechodzą deszcze, codziennie po 10-15 litrów. Nawet tutaj wyjeżdżam trochę kawałek tylko za oborę. I już kupa bagna. I tak, do sprzedania będzie ten jeden czerwony, tutaj ten czarny, tam co jeden stoi na wejściu, tamten troszeczkę jest chory, to znaczy chory, no jakoś słabo zaczął pobierać paszę, nie wiem, czy tam go byki pobodły, czy coś, ale po prostu no też musi iść. Tutaj też ten czarny, no i tutaj ten czerwony. W sumie właśnie 5 byczków. Teraz są ładne ceny na byki. RK po 16, O po 15,70. Myślę, że te byki w większości pójdą pewnie w O i w RC, może jeden się załapie. No zobaczymy, co tam waga pokaże. Niestety nie będę znał tutaj konkretnych wag byków, tylko będzie zważone no wszystkie na jednej wadze, będą wpędzone na samochód, zamknięte. Pojedziemy na wagę i zobaczymy, jaka wyjdzie średnia. Na pewno jeden byczek nam tutaj zaniży, ten co mówiłem, ten chory. Ale myślę, że nie będzie źle. Celuję tak między 750 około. Ogólnie pasza tak się prezentuje. 15 minut mieszania paszowozem. Paszowóz oczywiście mam poziomy z Garibaldi. Ładnie to jest pocięte. Już dajemy teraz pierwszy pokos z tego roku.
I ogólnie wychodzi tak, dajemy pół na pół kukurydzy z siano kiszonko i na tonę paszowozu dajemy 100 kg śruty. I takie właśnie są proporcje. Nic więcej nie dodajemy, żadnych tam melasów, żadnych wysłodków, żadnych ziemniaków. Sama właśnie siano kiszonka, kukurydza i śruta. Śruta jest pół na pół pszenżyto z owsem. Dodajemy tam do tego 100 kg śruty rzepakowej. No i tak się te byczki właśnie prezentują na takiej paszy już od dłuższego czasu. Żadnych tam koncentratów, premiksów jak na razie nie dajemy. O, tutaj są te właśnie HF-y, co nie tak dawno przyjechały. Też ładnie podrastają. Tutaj też jeden przy tym słupie. O, i tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć pod rząd właśnie tych, co nie z ostatniego zakupu. Widzę, że już lizawkę opierdzieliły, muszę przynieść następną. Wkładamy właśnie w tą oponę. Ładnie wtedy podlizują. Nic tutaj się nie kruszy. Nie warla, nie odpychają tego. I tak, jesteśmy już kolejnego dnia z rana. Oddzieliliśmy z tato te 5 byczków. Tak jak mówiłem, wrzuciłem belkę słomy, żeby tu była w miarę operowanie z tymi bykami. Jeszcze się na koniec trochę pobawią. Również wsadziłem właśnie jedną lizaweczkę, tak jak też wczoraj mówiłem, w tą oponkę. Taki właśnie patent. Bardzo mi się podobają te czarne byki. Już parę sztuk się takich sprzedało, całych czarnych, i zawsze tam około 800 się kręciły, bo to są ładne, długie byki. Sierść się ładnie świeci. Ten taki wygląda z nich najmasywniejszy, ten czerwony. Ale nakurzyły to słomo. I tak jak mówiłem, ten tutaj najsłabszy. Musiały go trochę tutaj poturbować najwidoczniej.
Nie wiem, ale może 650 będzie miał. Się czekamy na przyjazd, jest już przed dziewiątą, na dziewiątą mają być. Patrzyłem wczoraj wieczorem ceny, sobie zobaczyć. To troszeczkę staniały, 10 groszy na kilogramie, na każdej klasie. Aby nie więcej. Bo tak przeliczałem wstępnie, jakby byk miał 750 kilo, to tam około 7000 powinno wyjść za byka. Ale ile będą ważyć, to zobaczymy. Standardowo wrzucę to w komentarzu albo w opisie. Jak już będę znał wynik, to tam przeważnie się schodzi około tygodnia. To przychodzi rozliczenie i faktura właśnie w ciągu tygodnia. Płatność w ciągu 14 dni. No towar jest ładny. Zawsze w każdym stadzie trafi się coś, jak nie jakieś upadki, to jakoś słabiej rosnący byk. Z tym trzeba się zawsze liczyć. Nigdy nie ma tak, żeby wszystko było idealnie, tak jak chcemy. A jeśli ktoś wam tak opowiada, to dla mnie to tam bajki są. Nigdy nie ma tak, żeby było każdy byk miał po 800 kilo, czy nawet ponad 800. Zawsze się trafi jakiś mniejszy w stadzie. Także trzeba pokazywać tak jak jest, a nie tak jakby się chciało, żeby było. Tak widzicie, odkąd zacząłem nagrywać te vlogi, pokazuję każdą sprzedaż, pokazuję każde kupno cieląt, czy już byczków, żarłaków, żeby było jakieś odzwierciedlenie, nawet dla mnie na pamiątkę. Sobie wrócić do tych filmów po roku czasu na przykład, zobaczyć jak małe byczki wyglądały, jak wyglądają teraz. No i cóż, czekamy na przyjazd. A wam dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Myślę, że jeszcze jedna sprzedaż w tym roku będzie, jakoś pewnie w grudniu. Ale to się zobaczy. Jakby ceny nie było, to będziemy czekać aż po nowym roku. A jak cena się w miarę utrzyma, no to pewnie będzie coś szło w grudniu. No i tak, my już po sprzedaży. Tutaj wpuściłem tę młodzieżówkę. No i niewiele się pomyliłem. Średnia waga wyszła 756. Także ładnie urosły.
Całe 5 byczków ważyło 3780, no podzieliłem to przez 5, ten jeden nam trochę zaniżył. Ale i tak ładnie średnia wyszła, 756. Gdyby tamten nam nie zaniżył, to wiadomo byłoby pod 800. Ale i tak jestem bardzo zadowolony. Teraz tylko czekam na rozliczenie, wybicie. I chowamy dalej następne partie. A, i jeszcze nie wspomniałem o wieku tych byczków. Byczki były w wieku 22-23 miesiące. Mieliśmy ich trochę dłużej przetrzymać, jeszcze o miesiąc. Ale że teraz cena była bardzo dobra, także korzystamy. Bo za chwilę może spaść, także przechowywanie dalsze by się nie opłacało. I tym miłym akcentem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego odcinka.